Nazywam się Lidia Jamróz-Wilkońska, jestem specjalistą periodontologiem. Chciałam Państwa zaprosić na moje szkolenie z zakresu periodontologii w różnych dziedzinach stomatologii. Szkolenie dedykowane jest wszystkim lekarzom dentystom, zarówno tym, którzy dopiero ukończyli studia medyczne, jak i tym, którzy mają już wieloletnie doświadczenie w pracy zawodowej, ale chcieliby podnieść swoje kwalifikacje, udoskonalić swoje zabiegi i zapewnić im przewidywalność. W trakcie szkolenia nauczymy się diagnostyki periodontologicznej, która ma nam ułatwić pracę zawodową, a nie utrudnić i pozwolić nam na planowanie zabiegów w różnych dziedzinach stomatologii, tak aby były one przewidywalne. Szkolenie pozwoli nam na spojrzenie na różne dziedziny stomatologiczne z perspektywy pacjenta chorego na chorobę przyzębia. Poznamy problemy takie jak periimplantitis, leczenie periimplantitis, planowanie właściwe w implantologii, które pozwoli nam na uniknięcie problemów późniejszych i przewidywalne leczenie implantologiczne. Periodontologia to nie tylko choroby przyzębia, ale także zabiegi z zakresu chirurgii plastycznej jamy ustnej. Dlatego podczas szkolenia uczymy się pracy narzędziami mikrochirurgicznymi. Poznajemy takie zabiegi jak gingiwektomia i wydłużanie korony klinicznej zęba. Gingiwektomii uczymy się wykonywać na różne sposoby. Za pomocą lasera, za pomocą narzędzi mikrochirurgicznych. Poznajemy nie tylko metody wykonywania zabiegów, ale wskazania i przeciwwskazania do ich wykonywania. Uczymy się, gdzie są granice możliwości wykonywania niektórych zabiegów z zakresu chirurgii plastycznej. Szkolenie przebiega w kilku etapach. W pierwszej kolejności poznajemy podstawy teoretyczne oparte na evidence-based dentistry, a następnie wdrażamy poznane procedury i uczymy się pracy na specjalnie dedykowanych do nauki periodontologii fantomach, modelach. Chirurgię plastyczną i periochirurgiczną ćwiczymy na modelach zwierzęcych. Uczymy się pracy narzędziami mikrochirurgicznymi, uczymy się pracy laserem, a także pracy narzędziami piezoelektrycznymi. Serdecznie Państwa zapraszam na moje szkolenie z zakresu periodontologii. Do zobaczenia w Dental Day.